Siemaneczko ludziska, tu was host Max nie umie grać w kolejnym odcinku The Elder Scrolls Skyrim 5! Oczywiście Parodontoza nas wysłał do tego, żeby pogadać sobie z tutorialem Grani, żeby schwytać tu smoka w jego pałacu, pewnie nie będzie mu się to podobać. Idziemy sobie już do niego, proszę nie wstawać i powiem to tak. Potrzebuję twojej pomocy, muszę uwięzić smoka w twoim pałacu.
Chyba cię źle usłyszałem. Myślałem, że prosisz o pomoc w uwięzieniu smoka w moim pałacu.
Właśnie tak, tylko w ten sposób, by powstrzymać smoki.
Prosisz o jakieś szaleństwo. To niemożliwe. Chcesz, żebym wpuścił smoka w samo serce miasta? Kiedy wojna puka do mych bram?
No, zagrożenie jest większe, niż ci się wydaje. Alduin powrócił.
Alduin? Pożeracz światów? Ale jak mamy z nim walczyć? Czy jego powrót nie oznacza kresu dziejów?
Może i tak, ale ja mam zamiar umrzeć walcząc. A ty?
Słowa prawdziwego Norda. Będę stał u twego boku, smocze dziecię. Co to za brednie o więzieniu smoka w moim pałacu?
To jedyny sposób, by odnaleźć Alduina, zanim będzie za późno.
Smocze dziecię, chcę ci pomóc i pomogę. Najpierw jednak potrzebuję pomocy od ciebie.
Wal.
Ulfric i generał Tullius tylko czekają na moje potknięcie. Myślisz, że będę bezczynnie czekać, aż smok wyrżnie moich ludzi i spali miasto na popiół? Nie. Nie osłabię miasta, kiedy zagrażają nam wrogie wojska. Przykro mi.
A gdyby nie trzeba było przejmować się atakiem wroga.
W takim razie chętnie pomogę zrealizować twój szalony plan schwytania smoka. Lecz przekonanie obu stron do zawieszenia broni będzie w tej chwili bardzo trudne. Zgorzknienie ogarnęło ich zbyt głęboko. Może. Co z Siwobrodymi? Wszyscy Nordowie ich szanują. Wysoki Hrothgar to neutralne terytorium. Gdyby Siwobrodzi zgodzili się poprowadzić radę pokojową, to może Ulfric i Tullius by posłuchali.
Zostaw to mnie, porozmawiam z Arginem na temat Narada pokojowa. Na temat zawołania Rady Pokoju.
Tak, smocze dziecię. Może uda ci się powstrzymać smoki i przechylić szale zwycięstwa na naszą stronę.
Okazuje się, że jednak chce zawieszenia broni, żeby można było pozbyć się smoka, bo nie chce, żeby tu nagle ktoś mu tu wpadł na odwiedziny, kiedy będzie się bił ze smokiem. No dobra. No dobra. Trzeba iść zaś do tych siwo Siwodziadów, naszych kochanych. Ej wy, wysoki Hrothgar, idziemy sobie gadać. To jest nasze brodacze. Dobra, ci nasz brodacz jest gdzieś po drugiej stronie. Będziecie musieli zrobić imprezę.
Alduin, słyszeliśmy krzyk smokogrzmotu. Udało ci się go pokonać?
Tak, ale uciekł. Muszę znaleźć jego portal do Sovngardu.
Tego się obawiałem. Sądziłem, że to on odleciał na wschód po bitwie.
Potrzebuję twojej pomocy. Muszę schwytać smoka.
Nie jesteśmy wojownikami. To, co wybacza się smoczemu dziecięciu, jest zabronione innym wyznawcom drogi głosu.
Ja zajmę się schwytaniem smoka. Musisz mi pomóc przerwać wojnę.
Nie rozumiesz naszego autorytetu. Siwobrodzi nigdy nie mieszali się do spraw polityki.
Jarl Wulfric nie pomoże mi, póki nie skończy się wojna.
Rozumiem, smok poprowadzi cię do Alduina, ale bez pomocy Jarla.
Obie strony szanują siwobrodych, posłuchają.
Paarthurnax postanowił ci pomóc. Oto droga, którą musimy przebyć. Widać, nawet siwobrodzi muszą się ugiąć przed wiatrem przemian.
Wow, siwe brody mogą.
Niech tak będzie. Powiedz Ulfrikowi i generałowi Tulliusowi, że siwobrodzi pragną się z nimi rozmówić. Zobaczymy, czy jeszcze o nas pamiętają.
No to idziemy
Niebiosa ona...
do Tulu, Tulu, Tulu. No to muszę przemieścić się do Samotnia i pogadać z Tulu, Tulu, Tulu.
Nie obchodzi mnie to, Jari. Niezależnie ile razy spytasz. Na pewno możesz opowiedzieć mi wiele ciekawych historii. Niestety, jestem zbyt zajęty, by ich wysłuchać.
Siemano tutaj. Człowiek znikąd wlazł sobie po prostu.
Od kiedy to moi ludzie dają się pałętać samopas każdemu, kto przyjdzie do zamku?
Dokładnie to samo zwróciłem uwagę.
Jaki jest powód twojej obecności tutaj? Jasne.
Byliśmy razem w Hengel, siema!
Helge.
<laughs>
Któryś z więźniów, jeśli pamięć mnie nie myli. Hadvar żyje? Mam nadzieję, że to prawda.
No przypadkowo żyje, no.
Świetny z niego żołnierz. Tyle, że do tej pory się nie zgłosił, więc nie mamy jak potwierdzić twojej wersji wydarzeń.
Hadvar zbiegł dzięki mojej pomocy, mówił, że będzie...
Porozmawiaj w tym czasie z Legadrikke.
Tam nie ręczył.
Sądzę, że przyda nam się ktoś tak obrotny jak ty.
Mało kto wyszedł cało z Helgen. Poza tym na pewno cała ta odsiadka była jednym wielkim nieporozumieniem.
No to przecież, że tak.
Mówię ci, że Ulfric planuje atak na Białą Grań.
Porozmawiaj z Legatrikkę.
Mam wiadomość od siwobrodych.
Ona zdecyduje, czy nadajesz się na Siwobrodzi? Czego ci zgrzybiali pustelnicy ode mnie chcą?
<laughs> Tak samo tak myślę. Na wysokim honorze odbędzie się rada pokojowa.
Dlaczego? Nie ma o czym mówić, póki ten zdrajca Ulfric podnosi broń przeciwko swemu prawowitemu cesarzowi.
Potrzebne nam jest zawieszenie broni do czasu, gdy mnie nie minie zagrożenie ze strony smoków.
Będzie z nimi kłopot. Ale nie wysłano mnie do Skyrim, żebym się bił ze smokami. Moim zadaniem jest stłamszenie rebelii.
A rób się sobie co chce z tą rebelią.
Smoki czy nie smoki, ja swoje rozkazy wykonam.
Na razie smoki są większym problemem niż gromowładni.
Ja o tym zdecyduję. Poza tym wszystkie doniesienia sugerują, że gromowładni tak samo jak my cierpią z powodu smoczych ataków.
Fail. Lepiej negocjuje się z pozycji siły.
W porządku. Chwilowo dajemy gromowładnym łupnia, ale jesteśmy za bardzo rozproszeni. Tak to się kończy, kiedy chcesz wygrać wojnę garstką legionów. Gdyby cesarz przysłał mi posiłki, o które prosiłem.
W dupie ma tą prowincję słabą. Więc zjawi się na Radzie Pokojowej?
Tak, dobrze. Pójdę na tę radę Siwobrodych. Co by ona nie dała. Byłby niespełna rozumu, gdyby spróbował. Nie ma tylu ludzi.
Moi zwiadowcy meldują coś innego, panie. Codziennie przy...
Idę teraz do drugiego.
Chodzą pogłoski, że na nowo formują obrońców świtu.
Teraz już słyszałem.
Łowców wampirów czy coś takiego.
Właśnie coś takiego.
Starej twierdzy nie...
Zajmuje się głównie drobnymi kradzieżami.
A ty jesteś tylko strażnik miejski. To cicho tam. <laughs> Ja wiem, się czym się zajmujecie. <laughs> Znam was, fuck. <laughs>
Mój kuzyn walczy ze smokami. A ja?
Cicho, strażniku miejski. Muszę się teraz przemieścić do tamtego miasta, a ja go nie mam odkrytego, ale jest sposób, żeby... Łatwy, szybki sposób, żeby się tam dostać. No się nazywało to miasto... Wichrowy Tron. Muszę dostać się do Wichrowego Tronu. Nie odkryłem go w ogóle. Mogę oczywiście się przemieścić, bo jest łatwe na przykład po co mam hajsy, jak mam bardzo blisko, mam gajkę. Z tego co tam pamiętamy gajkę, nie? Odkryli, że smoki się regenerują tam. Z gajkę wyruszę po prostu do... No wiadomo gdzie. Czekaj, kurde, zapomniałem ten... Wichrowy Tron. Koza opiera się smotogrzmotowi. Koza jest silniejsza niż smoki. No mogę użyć tego szybkiej podróży tego kolesia. Bo nie jest po to właśnie jak nie znasz tych miejsc, a potem masz to w X-ie.
Fajne jest to miejsce. Jakby taka defensywa kilku... Bo jak idzie wojsko, to można potem zamknąć.
Nie jest tajemnicą, że Aretino odprawia jakiś rytuał.
Kogo obchodzi jakiś Arentino? Tutaj kurde walka ze smokami, a tu mówię mi jakiegoś Arentino, co próbuje przyzwać. Nie wiadomo, oczywiście quest musiał wyskoczyć. To jest oczywiście quest związany z kolejnym pobocznym zadaniem. Znaczy poboczną historią.
Zjawiasz się tu bez zaproszenia. Jesz naszą strawę, zanieczyszczasz nasze miasto swym smrodem.
Co mnie obchodzą wasze problemy w tym mieście? Do tego pałacu wielkiego.
Trzymaj się z dala od...
Ojeju. Cicho tam, strażniku.
Balgruuf nie chce się jasno zadeklarować.
Jest prawdziwym Nordem. Jeszcze przejrzy na oczy. Pamiętam cię.
Też cię pamiętam.
Widziałem cię z nami w Helgen. Chcesz do nas przystać? Porozmawiaj z Galmarem. On zajmuje się nowymi rekrutami.
Nie obchodzi mnie do przyłączenia się. Nie po to tu jestem.
Przykro mi to słyszeć. Jeśli zmienisz zdanie, porozmawiaj z Galmarem. Co cię do mnie sprowadza?
Mam wiadomość siwobrodych.
Najwyższy czas, żeby odwrócili wzrok od niebios i spojrzeli na naszą krwawiącą ojczyznę. Czego oni chcą?
Są wynegocjować pokój do czasu uporania się ze smokami.
Naturalnie darzę siwobrodych najwyższym szacunkiem. Smocze naloty to rosnące zagrożenie. Jednak sytuacja polityczna wciąż jest delikatna. Jeszcze nie wszyscy jarlowie popierają mnie jako najwyższego króla. Nie mogę sobie pozwolić na oznaki słabości. Nie zgodzę się na to, chyba że Tullius też się tam zjawi.
Już załatwiłem to. Generał Tullius już potwierdził uczestnictwo.
Dobrze. Wciąż mamy pod sobą połowę Skyrim, mimo wszystkiego, co cesarstwo zdołało na nas rzucić. Wątpię, żeby cesarstwo było w stanie wytrzymać ten rozlew krwi zbyt długo.
Więc zjawisz się na Radzie Pokojowej?
Tak. Dam Tulliusowi jeszcze jedną szansę na poniechanie Skyrim i wycofanie się z podkulonym ogonem.
Nie byłbym tego taki pewien. Udało nam się złapać paru gońców z samotni. Wygląda na to, że cesarscy chcą ruszyć na Białą
O, bardzo źle mi się słucha tego faceta z chrypkim głosem. Czas na imprezę! Będziemy pić! I będzie pokój. Zuki chrupgar. Trzeba zrobić umcyk, umcyk, umcyk. Impreza na szczycie. Przyszedł chrypiący.
Udało ci się zatem. Zwolennicy przemocy zebrali się tutaj, w tych murach, których kamienie uświęcone są słowami pokoju.
Jestem najlepszy.
Niedobrze, że się zgodziłem na pertraktację. Siwobrodzi nie powinni się mieszać w takie sprawy.
Co? Nie martw się. Nakłonij ich do zawarcia pokoju.
Pokój?
No.
Śmiem wątpić. Może i odłożą broń na chwilę, ale tylko po to, by zebrać siły przed następnym rozlewem krwi.
No to wiem, że wiesz.
Jeszcze nie znużyła ich wojna. Wręcz przeciwnie. Znasz starożytne norskie określenie wojny? Niekończąca się pora roku. Jak zresztą widać. Ale nie ma co żałować. Jest jak jest.
Jest jak jest.
Zajmij miejsce u stołu obrad. Zobaczymy, jaką to mądrością uraczą nas wojownicy Skyrim.
Pewnie będą gadać głupoty. Dobra.
Więc jesteś Arngeir, tak?
Siemaneczko.
Wiesz, po co tu jesteśmy. Wpuścisz nas, czy nie?
Już? Już zaczynam imprezę? Siadać, głupki.
Proszę o zajęcie miejsc. Skoro wszyscy już są, prosimy o zajęcie miejsc. Mam nadzieję, że wszyscy przybyli w duchu.
Nie. Znieważasz nas, przyprowadzając ją rokowania?
Czemu oni nie siadną, tylko ja stoję jak ten głupek?
Twoją naczelną łowczynię wyznawców Talosa?
Nie trzeba było długo czekać.
Jak zawsze dyplomatycznie.
Mam pełne prawo być przy tych negocjacjach. Muszę upewnić się, że nie zostanie tu uchwalone nic, co łamałoby postanowienia konkordatu bieli i złota.
Należy do cesarskiej delegacji. Nie będziesz mi dyktować, kogo mam zabrać na naradę.
Proszę, jeżeli będziemy negocjować warunki negocjacji, to niczego nie osiągniemy. To chyba dobra pora, aby smocze dziecię podzieliło się swoją opinią na ten temat.
Na brodę Ysmira, ale ci cesarscy dranie mają tupet, nie? Kto by pomyślał, że przyjdzie mi siedzieć przy jednym stole z tą dziwką z Thalmoru.
Nie siedzisz nawet!
Albo ona, albo ja. Może i tak, ale przyprowadzenie jej tutaj to celowa prowokacja.
Co złego, no pewnie Tullius nawet nie chce tu jej.
Tullius musi wiedzieć, że nie damy sobą pomiatać.
Niech będzie po myśli Tulliusa i tak później będzie musiał ustąpić pola.
Mam wrażenie, że to błąd, ale przychylę się do twojej oceny w tej sprawie. Będzie tylko obserwować, nic poza tym. Nie negocjujemy z nią, zrozumiano?
Skąd ta wrogość, Ulfriku? W końcu to nie Thalmor pali wasze farmy i zabija waszych synów.
I ona ma niby być po naszej stronie?
Dobrze wiesz? Nie, nie tym razem.
Skoro już to ustaliliśmy, możemy rozpocząć?
No, dupy siadać.
Na początku chciałbym coś powiedzieć.
No to do dzieła.
Jedynym powodem, dla którego zgodziłem się uczestniczyć w Radzie, jest zagrożenie ze strony smoków. Nie ma o czym rozmawiać, jeżeli cesarstwo nie zgodzi się odstąpić od bezprawnych roszczeń wobec wolnego ludu Skyrim.
Wiedziałam, że się nie oprze.
Jesteśmy tu, aby podpisać zawieszenie broni, które pozwoli smoczemu dziecięciu rozprawić się ze smokami. I to tyle. Uważam, że sama zgoda na rozmowę z cesarstwem to wystarczająco hojny gest.
Skończyłeś? Przyszedłeś tu perorować, czy możemy przejść do rzeczy?
<laughs> Oni by się topili tutaj.
Dobrze, miejmy to już za sobą.
Dosłownie.
Możemy zaczynać? Jarlu Ulfriku, generale Tulliusie, taka rada nie zebrała się nigdy wcześniej. Zjawiliśmy się tutaj na prośbę smoczego dziecięcia. Proszę, aby wszyscy uszanowali ducha wysokiego Hrothgaru i zrobili co w ich mocy, aby w Skyrim zapanował trwały pokój.
Pokój w Skyrim.
Kto pragnie rozpocząć negocjacje?
Tak, bierzmy się do dzieła. Chcemy kontroli nad Markartem. To nasza cena za zgodę na zawieszenie broni.
Po to tu jesteś, Ulfriku? Ośmielasz się pluć w twarz Siwobrodym, wykorzystując tę radę do własnych celów?
Elisif, zajmę się tym.
Generale, to niedopuszczalne! Nie bierze pan chyba tego żądania na poważnie. Mieliśmy się tu zebrać, by omówić warunki zawieszenia broni.
Elisif, powiedziałem, że się tym zajmę. Ulfriku, nie możesz przecież oczekiwać, że oddamy ci Markarth przy stole obrad. Liczysz, że dzięki Radzie dostaniesz to, czego nie zdobyłeś w boju? Czyż nie?
Z pewnością Jarl Ulfric nie oczekuje czegoś za nic.
Tak, to byłoby do niego zupełnie niepodobne.
Czego cesarstwo żąda w zamian?
Zaraz! Generale, chyba nie zamierza pan tak po prostu oddać Markartu w ręce tego zdrajcy!
Tak cesarstwo odpłaca nam za lojalność!
Dość! Po pierwsze, wyjaśnijmy sobie coś. Ta rada to nie był mój pomysł. Uważam, że to strata czasu. Jesteś zdrajcą cesarstwa i zasługujesz na śmierć. Ja przynajmniej będę negocjować w dobrej wierze. Skoro jesteśmy tu na twoją prośbę, chciałbym się dowiedzieć, ile wart jest dla ciebie Markarth.
Może Pękina? A może Gwiazda Zaranna?
W zamian za Markarth, źródło większości srebra w Skyrim? Wątpię.
To przecież to zrujnowane miasto.
Pęklina wydaje mi się najlepszym wyborem. Dobrze ufortyfikowana, łatwa do zaopatrzenia zza jeziora Honrich. Do tego tyle miodu, ile dusza zapragnie.
Gwiazda Zaranna ma pewne zalety, które może się przydać.
Za mało, żeby przeważyć utratę Markartu. Z pograniczem w rękach wroga nasza pozycja w samotni byłaby zagrożona. Dobrze, że się znalazłeś.
Masz rację, bierz se pękinę, co mnie to obchodzi?
Zaczynałem się zastanawiać, po czyjej jesteś stronie.
Ulfriku, słyszałeś, co powiedział? Złożyliśmy ci uczciwą propozycję. Traktujesz te rokowania poważnie, czy po prostu przyszedłeś się pokazać?
Smocze dziecię, spodziewałem się po tobie więcej. Przybyłem tu w dobrej wierze, a okazało się, że na każdym kroku pomagasz cesarstwu.
Sorry.
Co do ciebie, generale Tulliusie, to widzę, że Galmar miał rację. Rozmowa z cesarstwem jak zwykle do niczego nie prowadzi. Jeśli uważasz, że zdołasz utrzymać Markarth, to łudzisz się tak samo jak cesarz, kiedy oddawał naszą wolność Talmorowi. Skyrim nigdy więcej nie ukorzy się przed waszym zakłamanym cesarstwem. Chodźmy, Galmarze. Powinienem był cię posłuchać.
Ulfriku, zawsze byłeś głupcem. Taki z ciebie dyplomata, jak i wojak.
Przestańcie! Czy jesteście tak ślepi na zagrożenie, że nie jesteście w stanie zażegnać swoich błahych sporów? Oto jesteście, kłócąc się o nic, podczas gdy los tych ziem wisi na włosku.
Wkurzył się.
Delfine, on jest z tobą? Jeśli tak, to lepiej mu powiedz, żeby powściągnął język.
On jest ze mną. I radzę wam, byście wysłuchali, co ma do powiedzenia, zanim zrobicie coś nieroztropnego.
Czy nie rozumiecie zagrożenia? Nie wiecie, co oznacza powrót smoków? Alduin powrócił, pożeracz światów.
Zły smok.
Nawet teraz żywi się duszami waszych poległych towarzyszy. Staje się coraz potężniejszy wraz ze śmiercią każdego żołnierza w tej bezsensownej wojnie. Czy nie potraficie choćby na chwilę odłożyć na bok swoich niesnasek, stojąc w obliczu śmiertelnego zagrożenia?
Bardzo ładna przemowa, ale co to ma wspólnego z...
Milcz! Jeżeli ma rację co do Alduina, to obydwaj mamy tyle samo do stracenia. Pamiętaj o tym, Tulliusie. Wracając do zasadniczej sprawy. Nie próbuj mi przemycić owczych szczyn w butelce miodu. Takie warunki są nie do zaakceptowania.
Na pewno coś ci chodzi po głowie.
A żebyś wiedział.
Oddaj nam Hjalmarch i zabierz ze sobą Idgrod Babokruk. Sorli Kamieniarka przejmie rolę Jarla Mortalu.
Ulfriku, kiedy skończysz z tymi żądaniami? Oczekujesz, że oddam ci cały Skyrim?
Najwyraźniej nie mam wyboru i muszę pozwolić zdecydować smoczemu dziecięciu, mimo że zaczynam wątpić w twoją uczciwość.
Nie! Jestem głupi.
Co powiesz, smocze dziecię?
Zgoda, Halmach idzie w ręce w grobowładnych.
Słowa prawdziwego syna Skyrim.
Sądzę, że to najuczciwszy układ, na jaki możemy liczyć.
Wygląda na to, że doszliśmy do porozumienia.
Ale się kłócą wiecznie.
Jarlu Ulfriku, generale Tulliusie, tak się przedstawiają omawiane warunki. Markarth zostanie przekazany siłom Ulfrika. Jarl Igmund ustąpi z tronu, a jarlem Markartu zostanie Tongvor Srebrnokrwisty. Gromowładni wycofają się z Rift, umożliwiając cesarskim wojskom nieograniczony dostęp do terytorium. Jarl Laila Prawodawca ustąpi z tronu, a jarlem Pękniny zostanie Maven Czarna Róża. Hjalmar zostanie oddana Ulfrikowi, a rolę jarla przejmie Sorli Kamieniarka. Czy obie strony się zgadzają?
Synowie Skyrim dotrzymają swojej strony umowy, o ile cesarstwo dotrzyma swojej. A ty, Elisif? Podobają ci się te warunki? Mów śmiało. Generał Tullius tylko czeka na twoje rozkazy.
Nie mam nic do powiedzenia temu mordercy. Generale, wiele razy dowiódł pan, że los Skyrim leży panu na sercu. Wierzę, że pańskie działania mają na celu ochronę naszych interesów.
Dziękuję ci, Elisif.
Przedłużę się to spotkanie.
Doceniam twą lojalność. Owszem, cesarstwo może przystać na takie warunki. Na zawieszenie broni do czasu spacyfikowania smoków. Ulfryku, po tym przyjdzie czas zapłaty. Możesz na to liczyć.
Chodź, Galmarze. Mamy dużo do zrobienia.
Smocze dziecię. Oddanie Markartu to sroga cena za zawieszenie broni. Mam nadzieję, że było tego warte.
Nie.
Jarlu Baldrusie, zakładam, że znacie plan Smoczego Dziecięcia.
A sam chciałeś zawieszenia broni.
Tak, jestem gotowy zrobić swoje. Powiedz tylko słowo, a moi ludzie pomogą ci zastawić pułapkę.
Pozostaje jedna trudność. W jaki sposób zwabić smoka do Smoczej Przystani?
Doskonałe pytanie. Nie umknął ci taki szczegół, czyż nie?
A, sądzę, że mogę pomóc. Przewidziałem to. Kiedy tobie przyszło aranżować to spotkanie, ja spędziłem ten czas w bibliotece Niebiańskiej Przystani. Niezgłębiony skarbiec zaginionej wiedzy.
I dalej gadają.
Co ważniejsze, ostrza zapisywały imiona wielu smoków, które zabiły. Porównując je z mapą miejsc smoczych pochówków od Delfin, byłem w stanie zidentyfikować smoki, które wskrzesił Alduin.
Tutaj na razie mogę w końcu przestali gadać. Pokontynuujemy dalej tą rozmowę w następnym odcinku. Także jak dziękuję za oglądanie. Cześć i czołem, subi, lajki dla zasięgów. Na dole zostawić komentarze, na dole są też i wszystkie linki. Także jak cześć i czołem. Pa!